Panie.
Ale... Telefon z dala.
To mój pewnie, albo czyjś inny.
No tylko twój.
To jest najgorsze na samym początku, że nie wiesz, jaki perk wybrać.
Coś się stało. Maciutki.
Bo wszystkie perki ci pasują w tym momencie. Dobra.
Ej, Marcin!
Co?
Jakiego cicho bądź.
Co?
No czemu?
Moja postać ma kota na głowie.
Mhm, fajnie.
A ja mam pinki na głowie.
Ej!
Fleszową.
Ja mogę po pluszową Rainbow pójść.
Co?
Takiego zbójcy.
O!
Jaka jestem niemiła.
Tak po prostu. Coś sobie pewnie pomyślałaś o nas brzydkiego.
Nie.
Co napisałaś Olafowi?
Dobra, płakam. Nie, nic nie napisał.
A Wojciechowi?
Nie wiem, nie odpisał mi chyba.
Ania, więcej nam nie dawaj swojej herbaty. Ona jest podejrzana.
Ja już wiem, co tam jest.
Kokainy.
A nie zastanawiam się, co ty tam narobiłaś i nie chcesz nam powiedzieć.
No patrz, nie odpisał mi.
A Olaf?
Jezu, macie problemy.
Jasna, nie będę cię tylko dzisiaj.
Jezu!
Bo ty jesteś wścibska, tak nie można.
Dobra, za chwilę wrócę.
Mówię z Adrianem.
O, bo chciałaś.
Ej, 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 dzieci poszły z placu zabaw. Wystraszyłyśmy dzieci.
To było.
Nie, Wiktoria.